No, witam was w kolejnym odcinku mojego let's playa gry XCOM Apocalypse. Ostatnim razem byliśmy na misji w szkółce, gdzie multiwormy robiły solidne zagrożenie. Na szczęście udało mi się to ogarnąć w taki sposób, żeby nie umrzeć od razu. W Alien Containment już tak naprawdę nie ma sensu zaglądać w większości wypadków, ale co mi szkodzi. Okej. Jest i pauza. Idziemy tu. Tak, sprzedajemy nadmiar pierdół, który być może mi wypadł. Jeden smoke grenade. Okej. Mini launcher to tam nuda. Toxigany się robią. Disruptor guny kolejne dwa dostałem. Ech, nie mam po co ich sprzedawać na razie. Brainsucker launcher kolejny do sprzedania. I chyba tyle. Okej. Okej, jest. Prosimy bardzo. I no. W sumie zastanawiam się, czy nie byłoby rozsądnie dokupić sobie troszkę naukowców w chwili obecnej. Bo tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze dwóch. Akuracik. Was jeszcze nie ma po co kupować, choć widziałem, że był tu ktoś ze skillem 100. Lack of available accommodation. Trochę dupa. No i to zbudujmy kolejne. No. Zbudujmy tutaj kolejne living quarters. O. Trochę do dupy, że access lift jest tak blisko, ale no trudno. No to śmigamy, jak sądzę. Teraz, skoro zostaliście przydzieleni do bazy, to możemy was przydzielić do researchu. Ok. A, jak nie ma projektu? A, no tak, bo tutaj tylko była broń do zbadania. Skeletoid. Taka wesoła istotka. Więcej, teraz siadamy do autopsji. Autopsje powinny się kończyć dość szybko. Przynajmniej na to liczę. Okej. Autopsja dokończona. Teraz Chrysalis.
Megapol attacked by Diablo. Dobra. Kolejny tydzień został ukończony niniejszym. Teraz tak. Advanced Biochemistry Lab. To muszę najpierw skończyć badania, a niestety moje badania już troszeczkę, jeszcze troszeczkę, już zaraz się skończą. Yes, Devastator Cannon. Okej. W tym dokładnie momencie rozsądnie byłoby zacząć robić Advanced Quantum Physics Lab. Wtedy mógłbym poprzenosić swoich pacanów, znaczy dokupić więcej pacanów i... No niestety, skończyła się sielanka. Więc prosimy tutaj. O. I lecimy na misję. By collapsing building! Czy ten radiowóz właśnie zastrzelił budynek? No cóż. Dobra, teraz będę pamiętał, żeby przydzielić, prawda, pacanów z bronią wybuchową do oddzielnego składu, bo nigdy nie pamiętam o tym. Dobra. I teraz tak, roboty do osobnego składu. Sektoidzi do osobnego składu, ludzie do osobnego składu. Okej, w taki sposób się podzielimy obowiązkami. Okej i okej. Mhm. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. I skład wybuchowy. Tak, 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 tak. Okej. Zaczynamy. Zapisujemy Start Tactical i bierzemy się za eksplorację. W dość wygodnym miejscu wystartowałem, bo będę miał łatwiejszy dostęp do prawda, najbardziej problematycznych lokalizacji. Przede wszystkim zejście na dół tam jest największym z problemów. Wy będziecie wysłani na ogólną eksplorację tutaj, ponieważ nie ma gwarancji, że oni się akurat zespawnowali tutaj na dole. Zastanawiam się. Chyba tędy.
No okej, so far so good. Dobra, schowaj się tu. Dobra, wy dwaj jesteście ruszeni. Teraz wy, ludzie. Wy będziecie szli bezpośrednio tutaj przede wszystkim. Oraz jako dodatkowa obstawa dla moich pacanów. Mhm. Teraz tak, wy, sektoidzie, jesteście tutaj z wszystkimi wybuchowymi. Szanse niewielkie, że oni tu są, ale wypadałoby sprawdzić. Dobra, będziesz stać tutaj. Teraz ty. Jako posiadacz najmniejszej liczby time unitsów. No niech będzie tu. Dobra, i stój tu. Okej, teraz wy wszyscy z bronią wybuchową. Justynko, prosimy tu. Looks clear. Dobra. Teraz ty. W sumie, skoro jest okazja, zajrzyj. Dobra, czyli wszyscy będziecie musieli iść tędy, ponieważ... Chyba że tutaj cię puszczę. Dobra. Myślę, że tak. Myślę, że tutaj was rozstawię. Dwoje. A ty? Ty pójdziesz tutaj. Okej. Wygląda obiecująco wstępnie. Turn end. Zobaczmy, co się stanie. Dzień dobry panu. Wojtek dostał kryta, to niedobrze. Dobra, lecimy was po kolei. O, fuck, ty ledwo żyjesz. Gdzie jest najbliżej droga ucieczki? Wygląda na to, że tu.
Dobrze. Więc tak, on miał disruptora, to dobrze. I teraz gdzieś tu. Okej i okej. Dobra. Żyjecie. Teraz ty. Clear. Looks clear. Okej. Teraz wy. Na dół. Bo jest niemała szansa. No właśnie. <laughs> Jest niemała szansa, że uciekali tutaj na dół, nie? Popper, jak miło. Hurra! Wygrałem. Nie jestem mocno zadowolony z rezultatów tej misji, ale no cóż, mogło być gorzej. Przynajmniej mam dwóch zapasowych pacanów jeszcze, którzy się podleczą niedługo. Judgment Central. Tak, tak. I zobaczmy, co się dzieje z badaniami. Quantum Physics Lab długo mu zajmie jeszcze. To niedobrze. Chyba że przetransferuję wam Alien Artefakta jednego do badań. I te Alien Artefakty jeszcze do badań. Bo to ta raczej biochemia. Okej. Dobra. Niech se leci. Sprzęt. Czekamy, aż doleci. Bo nie chcę przyspieszać. O właśnie. Pauza i w tym momencie będę mógł ruszyć badania tutaj w tym. Tutaj w tym. Powinienem móc. Z jakiegoś powodu nie mogę. Bo to jest biochemia. Okej. No dobra, trudno. Niech se stoi w takim razie nadal. Okej, kolejna autopsja dokonana. I ruszamy następne autopsje.
Niestety, sielanka się skończyła. Mam nadzieję strącić tylko to UFO, ponieważ dodatkowe wylatujące z innego portala, choćbym nie wiem co miał zrobić, będzie, prawda, musiało przeżyć. Więc patrzymy się na to UFO. Niestety. Powinienem w sumie tym się zająć, bo ono jest bliżej miasta, no ale już za późno. Na bezczela wykorzystuję fakt, że to jest obstawa dla tamtego statku, a ten będę chciał po prostu zaatakować, ale ono już ucieka. Także trochę siara. Dobra. No to zmieniamy cel wam, panowie i panie. W sumie ten cel byłby całkiem rozsądny, ponieważ uzyskam w ten sposób być może troszkę dodatkowego sprzętu, choć szanse są niewielkie na to. Słabiusieńko. Cult of Sirius wyruszyli, żeby se popatrzać. No więc zawracamy was do bazy. Nic nie udało mi się dokonać jeszcze póki co. Znaczy w tym określonym ataku, no ale mówi się trudno. Nawet nie zdążyłem wylecieć, nie? Zobaczmy, jak tam kontakty. Transstellar dalej jest unfriendly, okej. Dopóki tylko unfriendly są, to nie będą mnie atakować. Ale niestety, jak widzicie, doszło do tego. W związku z czym, Łukaszu, muszę cię pożyczyć, tak jak i ciebie, Wojtku. Mhm. No i będziemy się rozsiadać na misji. Trudno. 10 jednostek? Przecież 12 wysłałem.
Broń wybuchowa. Broń wybuchowa. Broń wybuchowa. Broń wybuchowa. I broń wybuchowa. No tak, roboty osobno. Ludzie i sektoidy osobno. Trochę do dupy nam się składy porobiły, ale będziemy musieli z tym dealować. Przynajmniej raz warto by było zagrać misję w real time, tak w sumie zdałem sobie sprawę. Nie lubię real time, bo prawda, tradycjonalista jestem, jeśli chodzi o X-komy. Ale no, w real time dużo łatwiej się gra, jeśli wykorzystujesz pewne określone z braku lepszego określenia techniki. Start tactical. Tylko że to jest nudne wtedy. Nie przepadam za bardzo za trybem real time. Okej. Jesteście wszyscy na podwyższeniu. Trochę do dupy. Nie podoba mi się to, co tu się dzieje, ale nie mam wyjścia. No dobra, to was mogę ruszyć całym składem w takim razie. No, lurkujcie se w tym ogólnym rejonie, jak sądzę. Bo zejścia na dół tutaj nie ma. No trudno. Będzie co ma być. Turn in. Okej. Yes, I'm sure. And turn. Zobaczmy, co się stanie. No, schowali się gdzieś głębiej. Z jednej strony to dobrze, z drugiej strony niedobrze jest to, ponieważ sądząc po czasie, jaki pasek potrzebuje, żeby zejść do końca, jest ich, no, może być ich tu sporo. No dobra, teraz tak, wy. Okej, so far so good. Okej. 15. Jeszcze się wycofasz w razie czego. To tu zostaniesz. Okej. Teraz tak, Ewelinka. Prosimy o łaskę.
Żeby to nie była ryzykowna miejscówka, ponieważ bardzo różnie z tym bywa niestety. Więc wystawię was chyba tutaj po prostu na razie. Ja będę się starał. Będziecie tutaj podglądać. Okej. No i teraz was wszystkich trzeba puścić tędy. No to jak sądzę, raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Bardzo mi się nie podoba to, co się tutaj w tym momencie dzieje, bo tego rodzaju przestrzeń będzie cholernie trudna do nawigowania. Aha. Dodatkowo jest niepokojąca cisza. Bo to dodatkowy problem będzie, jeśli tu jest kilka pięter, bo to może znaczyć, że się zespawnowali gdzieś na piętrze. Oj, ale widzę, że powinienem już kończyć ten odcinek. Także dzięki, że do mnie dołączyliście. Mam nadzieję, że póki co wam się podoba. Zobaczmy, co się będzie działo dalej. A tymczasem pozdrawiam was. Trzymajcie się.